Od wieków istnieje dylemat, jaki sposób ewangelizowania jest skuteczniejszy. Czy taki z użyciem mocy, triumfu, w świetle fleszy z wielkim rozgłosem, czy raczej powinna ewangelizacja wyglądać w inny sposób? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak powiedziałem, to jest dylemat, który już od wieków istnieje, a można byłoby powiedzieć od samego początku chrześcijaństwa, bo z jednej strony uczniowie Chrystusa też chcieliby, żeby Jezus od czasu do czasu zademonstrował swoją moc, prawda, żeby przy pomocy ognia i siarki jakoś tak wzywać do nawrócenia. Chcesz, mówią apostołowie do Jezusa, a powiemy, żeby tutaj ogień siarki spadł na te, na te miasto, które nie chciało przyjąć nauki Chrystusa. A z drugiej strony Jezus, Jezus mówi, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. No właśnie, która metoda jest skuteczniejsza? Czy należy dać pierwszeństwo którejś z tych metod, czy, czy obie są, obie są ważne? Czy Pan Jezus posługiwał się którąś z tych metod, czy, czy raczej wolał tylko jedną? A jeżeli tak, to którą? Czy działał z wielką mocą, czy raczej ewangelizował, czy wzywał do nawrócenia, wzywał do pokuty, czy po, nawet w, po dziś dzień pozostaje pośród nas w takich środkach ubogich. O tym w dzisiejszym Słowie na Dobranoc, a rozpoczynamy kolejny rozdział, kolejny cykl rozważań e, zaczerpniętych z książki Rozważania o wierze księdza Dajczera. Serdecznie zapraszam. Jacques Maritain, wybitny francuski myśliciel, filozof, teolog, dzieli środki doczesne, jakimi dysponuje Kościół w odniesieniu do celów duchowych, na bogate oraz ubogie. Środkami bogatymi można nazwać te, które dają się zaobserwować i ująć statystycznie. Jako swoiste środki tego świata domagają się one już z samej swej natury namacalnego i widocznego powodzenia. Będą to na przykład organizacje, zebrania, pochody, architektura i wystrój kościołów, środki audiowizualne, środki społecznego przekazu. Charakterystyczną cechą środków bogatych jest ich działanie na miłość własną poprzez widoczność skutków i rezultatów. Wiąże się z tym niebezpieczeństwo przywłaszczania tych rezultatów i rodzący się wówczas triumfalizm. Drugi rodzaj środków to według Maritaina środki ubogie.
Naznaczone są one znamieniem krzyża i wyrażają jedną z najgłębszych prawd ewangelicznych. Jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. W środkach tych dostrzec można swoisty paradoks dynamizmu wiary. Im są one bardziej ubogie, to znaczy bardziej ogołocone, znikome same z siebie i mniej widoczne, tym większa jest ich skuteczność. W przeciwieństwie do środków bogatych, te środki nie są podporządkowane namacalnemu powodzeniu i nie zawierają w sobie żadnej wewnętrznej potrzeby doczesnego sukcesu. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, by liczyć i w naszym życiu, i w życiu Kościoła na środki bogate. Tak bardzo chcielibyśmy zobaczyć zwycięstwo i triumf Chrystusa, Jego moc i władzę. Tymczasem On ukrywa się. Jest ubogi w Betlejem, jeszcze uboższy na Kalwarii i może najbardziej ubogi w Eucharystii. Posuwając tak daleko swoje ubóstwo i uniżenie, podkreśla on wagę środków ubogich. Myślę, że każdy z nas zgodzi się z tym stwierdzeniem księdza Dajczera, że przyzwyczajeni jesteśmy do tego, by liczyć i w naszym życiu, i w życiu Kościoła na środki bogate. To tak bardzo widać w statystykach, w różnych podsumowaniach, w liczeniu, prawda? Ja też czasami, może nawet nie, że się daje na to nabrać, ale no, no tak to po prostu działa też. Też jestem dzieckiem epoki, też gdzieś tam ten, ta tęsknota, żeby, żeby tę działalność było, było widać, ona się jakoś tak wewnętrznie okazuje. No i też tam liczę, pod, podsumowuję, dodaję ilość polubień, jak ilość oglądania i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tak w kontekście naszych, naszych spotkań, chociażby naszego kanału, to wszystko gdzieś tam w człowieku drzemie. A z drugiej strony, z drugiej strony jest taka troszeczkę hipokryzja, też to widzę w sobie, że mianowicie kiedy ktoś coś robi, wiecie, z takim wielkim rozmachem, jakiś festyn, jakieś wielkie wydarzenie, zjazd, zlot, albo ma kilka tysięcy, czy może milion tam subskrybentów, czy polubień, to mówię, a nie, to wszystko na pokaz, no, no nie, to na pewno, na pewno to jest tylko taka akcja, a tu trzeba systematycznie, tu trzeba działać, nie? I taka troszeczkę hipokryzja jest i mówię, a to na pewno, na pewno mała grupa modląca się więcej dobra przyniesie niż jednorazowa akcja. Tak? A kiedy widzę małe grupy, które się modlą, które, które się spotykają, to mówią, a co oni robią? No co oni, jaką oni mają siłę oddziaływania? Wzięliby się za coś porządnego, za coś, co by było widać i tak dalej, i tak dalej. Taka hipokryzja się niestety, przynajmniej ja to u siebie czasami zauważam. Natomiast, natomiast chyba tak jest, zresztą w dalszych rozważaniach księdza Dajczera nam to bardzo, bardzo wyraźnie się uzewnętrzni, że ta pedagogika ziarna, tak, tak nazywam tę pedagogikę, czyli pedagogika umierającego ziarna, czy obumierającego ziarna, które przynosi owoc, jest czymś, co, co powinniśmy sobie bardzo mocno uświadomić. Bo my jesteśmy rzeczywiście nastawieni na to, żeby widzieć rezultaty naszych, naszych działań, naszej modlitwy, naszego wysiłku już zaraz, od razu. A pedagogika ziarna, tego pedagogika ewangelicznego, obumierającego ziarna, po pierwsze uczy nas cierpliwości. To nie jest tak, że wrzucę ziarno do ziemi i w następnym tygodniu będzie owoc. Nie, no trzeba czekać cały sezon, prawda? Trzeba cierpliwie czekać. A więc uczy nas cierpliwości, uczy nas wytrwałości, bo jak rzucę to ziarno w ziemię, to przychodzą później różne sytuacje życiowe. Przychodzi trochę suszy, trochę, trochę mrozu, śniegu, wiatry, burze, huragany, spiekota, więc, więc muszę wytrwać. Pomimo, pomimo tych wszystkich zewnętrznych, niesprzyjających okoliczności, muszę się o to ziarno zatroszczyć. To trzeba wielkiej wytrwałości, żeby, żeby się nie zniechęcić, żeby o to ziarno się troszczyć, żeby je zaopiekować. Natomiast to, co jest też bardzo ważne, sobie niedawno to, to uświadomiłem, też chciałbym się z wami, z wami tym podzielić, a mianowicie zobaczcie, że ziarno wpadające w ziemię nigdy nie zobaczy kłosu. Nigdy nie zobaczy kłosu. Ono obumrze i potem z tego obumartego ziarna wyrasta źdźbło, jest coraz większe, prawda? Potem jest kłos, ziarno w kłosie. Ziarno, które zostaje wrzucone w glebę, nie widzi owocu. Nie widzi owocu. I myślę, że mm, musimy w naszym życiu, znaczy nic nie musimy, oczywiście wiadomo, <laughs> ale zachęcam was do tego, żebyśmy zgodzili się w, nasz, w naszym życiu na to, że owoce właśnie tych środków ubogich, tych, których nie widać, tych, których się nie da policzyć, prawda, tych, które nie są ujęte w żadne statystyki, trzeba się zgodzić, że owoce tych środków ubogich, jakie to są środki, powiemy sobie później, ale że owoce tych środków ubogich pojawiają się później. I co więcej, my możemy ich nigdy w wymiarze tego świata nie zobaczyć. Zobaczymy je z perspektywy życia wiecznego, zobaczymy je z perspektywy tamtego świata. Tam, kiedy staniemy przed Panem Bogiem, zobaczymy, jakie owoce przyniosło nasze życie. Jakie owoce były tych fajerwerków, tych akcji, tych, tych, tego, co się działo w blasku fleszy, ale jakie też były owoce tego, co działo się gdzieś w cichości, w skrytości, na kolanach, z różańcem w ręku, czego nikt nie widział, o czym nikt nie słyszał i co nie zostało odnotowane w żadnych kronikach. Przyjdzie czas, że poznamy owoce, a po owocach się poznaje. Tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, życzę dobrej, spokojnej nocy z Panem Bogiem. Pokój, dobro.